Klasa Dorian rysowała święta, jak się pewnie domyślasz, musimy iść do szkoły.
Class Obviously, we're taking
Where is she?
Gdzie ona teraz jest?
other friends.
U koleżanki.
Boy's still giving her a hard time about the brace.
Chłopcy nadal jej dokuczają z powodu aparatu korygującego zgryz?
You kidding? Metal mouth, that's the latest.
Metalowa gęba to jej najnowszy przydomek. Dranie.
She be screwing him by the time she gets
Za rok i tak będzie się z nimi pieprzyć.
Watch your goddamn mouth, Joe.
Uważaj na to, co mówisz.
Christ, Sarah, you let her wearing up makeup. She looks like a goddamn raccoon.
Pozwalasz jej nosić makijaż, wygląda jak szop pracz.
I come in the house and it's a burglar.
Dwa razy o mało jej nie zastrzeliłem, bo myślałem, że ktoś obcy włamał się do domu.
I almost shot her twice.
You're not funny, and all the girls at that school wear makeup.
Wcale nie jesteś zabawny, a poza tym wszystkie jej koleżanki noszą makijaż.
Well, I'm sure all the girls at that school don't put it on with a pin spray.
Może one nie noszą aż tak wulgarnego.
For your information, a lot of people think I'm very funny.
Niektórzy uważają, że jestem bardzo śmieszny.
Yeah, well, go live with them.
W takim razie przeprowadź się do nich, nie kuś losu.
Don't tell Who's the guy in the closet?
Co to za facet w szafie?
Excuse me?
Słucham?
Oh, that's right. Sometimes you forget I'm a detective.
Czasami zapominasz, że jestem detektywem.
See, there's all this steam in the shower, like somebody was just in there.
W łazience jest pełno pary, to znaczy, że ktoś brał prysznic, a twoje włosy są suche, więc to ktoś inny.
All your hair's dry. It must be somebody else you're talking about. Male somebody, because the toilet seat's up.
Mężczyzna, ponieważ deska na kiblu jest podniesiona.
Since he's not in the bed, I figured you must have stuck him in the closet when you heard my key hit the lock and it.
Pod łóżkiem go nie ma, więc pewnie wsadziłaś go do szafy, kiedy usłyszałaś, że wchodzę.
So, who's the guy in the closet?
Co to za jeden?
Jesus Christ, nothing changes.
Ty zawsze to samo.
You're still a lunatic.
Nadal jesteś lunatykiem.
Gonna tell me who it is?
Nie powiesz mi, kto to jest?
You want me to open the closet, Joe?
Chcesz, bym otworzyła szafę?
I'll do it, okay? Then we'll both know that you're a fucking psycho.
Proszę bardzo. Wtedy obydwoje przekonamy się, że jesteś wariatem.
Is that what you want, huh?
Czy tego właśnie chcesz?
No.
Nie.
Thank you.
Dziękuję.
The door stays shut.
Nie musisz otwierać drzwi.
What I'm gonna do is count to three.
Policzę do trzech, a potem strzelę.
And then I'm gonna put a bullet in that door.
W każdej chwili możesz mnie powstrzymać, mówiąc prawdę.
You can stop me any time by telling the truth. One.
Raz.
Call your shrink, Joe.
Zadzwoń do psychiatry i powiedz mu, że zwariowałeś.
Call him and tell him that you're fucking losing it.
The truth is a beautiful thing.
Prawda to piękna rzecz.
Two.
Dwa.
How dare you come into this house and pull this?
Jak śmiesz wchodzić i...
Three.
Trzy.
No!
Look, Joe. Keeping it warm for me, Mike?
Posłuchaj.
Easy.
Chciałeś, by nie wystygła?
Don't do nothing dumb.
Nie rób nic głupiego.
How was she?
Jaka była?
On your finger scale, how was my wife?
Na twojej skali.
It just happened, Joe.
To się po prostu stało.
Yeah, sure.
Oczywiście. Tak po prostu.
It just happened. Could happen to anybody. It
Czysty zbieg okoliczności.
was an accident, right?
Potknąłeś się i przygwoździłeś moją żonę swoim fiutem.
Tripped. Slipped on the floor and accidentally stuck your dick in my wife. Whoops. I'm so sorry, Mrs. H.
Przepraszam panią, ale straciłem równowagę.
I guess this isn't my week.
Joe, put the gun down, please.
Odłóż broń.
Oh, yeah, the gun.
A tak.
You know, sir, I think
Może rzeczywiście tracę panowanie.
I am losing it.